Witajcie na kolejnym odcinku, jestem Frizen yt i na dzisiejszym odcinku pokażę wam moją nową klawiaturę mechaniczną. <laughs> No to więc bez przedłużenia zaczynajmy. Wygląda ona tak. Jest mechaniczna. Marka to jest Hiker. Hiker klawiatura mechaniczna X-Rage Pro. Wygląda tak z boku. Stąd będzie lepiej widać. Tak wygląda z boku. Tak wygląda z boku. O. Tak wygląda ten. I tutaj jest kabelek praktycznie na środku. Więc tą klawiaturę polecam, bo jest akurat bardzo mała. Na filmiku się wydaje, że to jest bardzo duża, bo ja sam widzę w aparacie. No. A wiecie co? Jeszcze na bonusik sobie wam pokażę moje stanowisko komputerowe, na którym wam nagrywam. Dobra, pierwsze to jest myszunia od Havika. Bardzo fajna, tylko trochę tutaj skrzypi. O, jak trochę poklikam. A dobra, teraz nie skrzypisz. Nie skrzypisz teraz. Dobra, ale fajna myszunia. Konsolka jest. Monitor LG 24 cale. Nie pamiętam, jaki model, bo to było chyba w ósmym sezonie to kupowałem. Biureczko od... Co nawet nie pamiętam, lol. Lampeczka od <laughs> Midasa, nie no, nie od Midasa, tylko taka lampeczka. I jeszcze moją szafkę wam pokażę. A to chyba wiecie ze streamów. Jest Deadpoolik, szary jest nawet. Midas, wow, praktycznie złoty mój. Maja, bananek. Brutus, miałśniak czarny jest, podniebna jest. Porucznik, choinka. TNT-na, pstroczka? Tak, pstroczka. I wełna wojowniczka. Kilofy są takie. Bla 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 bla. Kilofy są do dupy moje. A i tak sobie ich używam. Lotnie mam takie. Star Warsy i dzisiaj ją dostałem. O tą. Ja nie oglądałem eventu, a więc jak nie oglądaliście eventu Travisa Scotta, to możecie dostać taką lotnię, taką. A sobie ją ustawię taką. Lol. <laughs> Spadanie nawet nie używam, to bo to jest nie używam, emotki mam dużo chyba. Tak, dużo mam emotek.
Halo, cześć, coś tam, moneta, pip, pip, łyk z czarną michą, wesołek, patelmistrz, łapki i pazurki, kulotrząs, cwaniak, jak na sprężynie i rage. Więc to było moje stanowisko, nowa klawiatura. Więc na razie, cześć.